Cześć wszystkim, z tej strony Susek, przed nami World of Tanks oraz artyleria 7 tieru, amerykańska artyleria 7 tieru M40 na M43. Jak widać, mapa, na której jesteśmy, no to jest urwisko. XVM twierdzi, że mamy gorszy team. No nic dziwnego, no jakichś wybitnych graczy nie mamy na tych obiektach, ISach i tak dalej. Ogólnie są dwie artylerie. Ja urwisko całkiem lubię jako mapę, całkiem niezłe mecze udawało mi się wykręcić na tej mapie. Jeżeli jadę z dołu, to cisnę się tutaj w ten kwadrat K1, gdyż mamy bicie na linię 1-2. Mamy bicie na środek, tutaj właśnie, gdzie celuję, trochę po prawo, no i mamy jeszcze bicie tutaj na ten przestrzał. No i jeżeli przeraszują nas tutaj tą długą, no to też jakieś bicie mamy. Ja się tutaj powoli fokusuję, bitwa jest długa, także cierpliwość będzie. Tutaj E75, co do jakichś statystyk działa. Działo 203 mm, strzał na ślepo, 203 mm, 102 mm przebicia, reload 32,5 z ramerem bez wykąpanych braci czy tam sióstr, czyli spoko. Średni damage przy przebiciu tym hakiem to jest 1850, mam już wiele one-shotów z tej artylerii mogliście zobaczyć na moim kanale. Strzelamy w AMX-a 957, czyli dobry strzał. No, mógł spaść na strzała swobodnie AMX, bo on nie ma pancerza, widocznie złapał w jakieś takie miejsce albo gorszą penetrację i losowało. AMX ten lubi często spadać na strzał. Ten 12 go ładnie dobiła. Na razie jest 2-3. Straciliśmy już ósemkę, dziesiątkę jedną i C7. Trochę słabo. Tutaj WZ 132 stokowy. O, już ktoś go strzelił na strzał. Jak widać, od razu się przemieszczam, gdyż jestem w takim miejscu. Tutaj, jeżeli jest wroga artyleria, to najczęściej patrzę na kwadrat K1. To jest najbardziej rozsądne miejsce do stawania dla artylerii. Nawet jak jest tej arty tam kilka, prawdę mówiąc, powiedzmy 4-5 art, to ja i tak tam jadę, bo po prostu jest najlepszy przestrzał. Tutaj AMX 50 120 błaga o pomoc i ją dostał.
Na razie drugi frag. Jest około 2k damage'a od tego WZ, tam za 600 działem chyba. Jak widać, tutaj też jestem w stanie pokryć tą flaneczkę prawą. Na MX chyba nie będę fokusował, tak? O, zwłaszcza, że zobaczyłem tutaj 121. ISA 8. Kody tu szczelić? No, chyba ISA 8 najlogiczniej będzie. No, dokładnie, działo mniej. 5-3, także powiem wam szczerze, że ten mecz to jest 100% ogaru artylerii przeze mnie i przez M12, która jest pomidorkiem, ale jakiś mecz życia chyba miała, bo naprawdę wchodziły te pociski magicznie. Gra była zdecydowanie po jej stronie. Tutaj E3 dała się objechać jak dziecko 121. Blind? A, chyba nie. O, chociaż. Poszedł blind i chyba nawet go trafiłem. Ale widzicie, nagle się zrobiło 5-3 na 5-6 w plec. No, nie bardzo mi się też to widziało. Grałem w XXM takie cebuloki. Zobaczcie, kto nam został. No, żaden zielony gracz, tylko ja się na zielono świecę, także nie najlepiej to wygląda. No. Tutaj jeszcze gra nie chciała za bardzo mi pomóc. O, właśnie 121 się naprawiła. Tu nie mam niestety na nikogo shota, choćby splashem. Czasem warto splashem walnąć, bo ten czołg jest no, potrafiący załatwić to splashem. A i tutaj no właśnie. Było niemalże idealnie wycelowane, on się jeszcze cofnął, ale oczywiście pocisk musiał spaść. Ale wszystko konsekwencja tego nerfu wielkiego artylerii. Wszyscy płaczą, że ta arta, ojej, arta, arta. No okej, arta, no po coś jest w tej grze. To jakby nie było artylerii, to by i goldowych pocisków by sobie wjeżdżał mausem, by ci nic przebić nie mogło. O to chodzi. Tutaj chyba topowy hit wszedł w obiekta nawet. Ale obiekt jakoś sobie poradził. Co do może artylerii, to jest siódemka, mi zostało już naprawdę niewiele expa do wbicia do T92, strasznie męczę ten M40 na 43. Żeby nie było, gra mi się tym bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, dużo lepiej jak lorką. Chyba po prostu trafiam na lepsze teamy. No bo po prostu, no też lepiej gram M43 niż lorką. Lorka jest bardzo dynamiczna, ale tam trochę gorszy damage wpada, tak jak strzelamy, no ale jest szybka, tak bardzo mocno, bardzo szybko strzela i ogólnie jest dynamiczna.
Jak widać, im została jeszcze eseta, ale cebulak, burak, pomidorek, także jest. Ja już tutaj skupiam na E75 i M12 znowu mi dziabła fraga. Trochę niefajnie. Tutaj taki marny przestrzał jest na esetkę. Ach, to już na pewno nie wpadnie. Jak widać za górką. A Jack Tiger, sorry, Jacht Tiger. Też nie ma przestrzału. No, trzeba się troszeczkę przemieścić. Tutaj M12 mnie trochę wkurzyła, bo myślała o tym samym. Ogólnie bardzo dobrze. Się tutaj szczepiliśmy jak lemingi. Ale już nie mogę się doczekać T92, tego epickiego pierdolnięcia. Jak coś, jak na przykład ISA 4 bym sobie mógł ciągnąć na strzała, to by było coś. Będę polował na takie one-shoty. Na razie najbardziej imponujący to jest chyba ten z tego Francuza 10 tieru, więc mi się lepszego nie udało dziabnąć. O, proszę bardzo. Artyleria. Jak wygląda teraz gra artylerią? Co ten Wargaming zrobił, to jest naprawdę straszna sprawa. No, reload jest długi, ale w zamian dostajemy naprawdę mocne pieprznięcie. Jak widać, on strzela chyba z hejków. O, i już zostali go na dobicie. No i teraz już wpadł direct. Tutaj znowu mnie wkurzyła M12. Patrzę, gnojek też jedzie jak ja i znowu się musiałem z nim szczepić. Ale frajer pompka z niego był, bo dobry mecz zagrał, o dziwo. A tutaj VK, VK. Jak widać też burak z niego, się nawet nie wczytał. A taka VK mogłaby naprawdę zdziałać cuda. Zobaczcie, ile jest czołgów w nim, a gdzie pocisk spada. Totalnie na jakimś obrzeżu. Także żart przedni. Dobra, ładujmy szybciej. Ajajaj. No już ładuj tam. Ładuj, ładuj. No. Poszło. I spłynęła fałka. Piąty frag. To już się zaczęło małe polowanie na speca. No małe, bo tak sobie myślałem, no i ten Ferdynand się w ogóle nie zaświecił. GW Panther musi być na A1, bo tak by wypadało.
Skoro się nie zaświecił, jak była świecona górka, Ferdynand mistrz po prostu. Tutaj też już byłem pewien, że będę mieć ten speca, sobie tam pewnie przymierzę, tam żeby nie było faila. Już mam strzelać. I o, teraz miał pójść strzał. No właśnie. Strzeliłem we wrak. Magiczny hitem dwunastki spowodował brak speca w tym strzale. Jak widać, nam zostały dwa ogryzy. Tutaj tygrys 2 no, cudem. O. I został GW Panther. No, ja stwierdziłem, on musi być na A1, no nie ma innej opcji. No, tu, no gdzieś tutaj, on musi być tutaj, to jest 100%. Akurat dobrze, bo mi się zdąży skupić i załadować. No jest teraz tylko wyścig z czasem, ja czy oni. Widziałem teraz shot i poszedł szybciutki strzał. I splashem udało się go rozwalić. Dobrze, więc udało się nabić specjalistę. Ja was zostawiam ze statystykami, popatrzcie, jak to wyglądało. Także dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia.